Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witam Was ponownie, Jedyny Obiektywny. Jak widzicie, poprzedziłem ten materiał taką planszą, że będą poruszane tematy kontrowersyjne, będą wyraźne grafiki, bo no niestety tak się składa, że znowu będziemy dzisiaj w zasięgu trudnych tematów. Jak zauważycie, jak się tak bardziej wnikliwie rozejrzycie po sieci, po mediach, to zauważycie, że te treści kontrowersyjne, takie, które budzą duże emocje, jakoś tak się składa, że najczęściej są prawdziwe, ale że no, nie chcemy tego oglądać, nie chcemy sobie psuć nastroju, psuć dnia, to treści te często są właśnie omijane, są kontrolowane, więc na taki pomysł wpadłem właśnie z taką planszą. Ale do rzeczy, no rozglądam się tutaj właśnie po mediach, po tym, co się dzieje na ulicach i temat dzisiejszego odcinka, czy kobiety są silne, jest tylko tak naprawdę takim wstępem, takim zaproszeniem do może głębszej dyskusji w ogóle o feminizmie, o tej ideologii, bo trzeba sobie od razu powiedzieć, że feminizm to jest ideologia i jak każda ideologia, no moim zdaniem ma więcej wad jak zalet. Co zresztą pokazuje historia. Słuchajcie, ponieważ studiowałem historię, studiowałem dziennikarstwo, to bardzo łatwo mogłem się przekonać, że wszelkie takie ruchy, które zaczynały się od ładnie brzmiących haseł, od ładnie wyglądających ideologii, no niestety kiepsko kończyły nieciekawie i wynikało z nich więcej szkody jak pożytku. No taki mały, słuchajcie, mała taka anegdotka o feminizmie. A propos feminizmu, moja mama, która też nie jest zbyt wielkim, że tak powiem, delikatnie zwolennikiem feminizmu, raz, słuchajcie, podeszła do Kazimiery Szczuki i zadała proste pytanie. Wy tak nie lubicie kobiet i dlaczego tak wspiera pani ten feminizm? Przecież ten feminizm to tak naprawdę osłabia mężczyzn. I wiecie, co odpowiedziała Kazimiera Szczuka? Nic nie odpowiedziała. Po prostu nic nie odpowiedziała, widocznie. Nie wiem dlaczego, widocznie nic nie miała do powiedzenia.
No i jak możecie się domyśleć, już w tej chwili nie jestem za tym strajkiem, który właśnie widzimy na ulicach, za tym strajkiem kobiet, co nie znaczy oczywiście, że jestem przeciwko kobietom, ale wyjaśnię to dalej. Jeśli ktoś uważa w tym momencie, że jestem przeciwko kobietom, czy jestem jakimś przeciwnikiem sprawy kobiecej, czy właśnie praw kobiet, to proszę słuchać dalej, bo wszystko będę wyjaśniał tutaj stopniowo. A więc, czy kobiety są silne? No krótko mówiąc, nie są silne, bo po prostu nie potrzebują być silne. Ja w ogóle studiowałem historię, studiowałem dziennikarstwo, więc myślę tutaj w kategoriach takich bardziej dużych grup społecznych, dużych zbiorowisk. No i właśnie patrząc w kategoriach społecznych, silne kobiety po prostu nie są potrzebne społeczeństwu. Tak samo zresztą jak silni mężczyźni. Dlaczego? Ano dlatego, że siła fizyczna jest coraz mniej potrzebna. Po prostu rozwój cywilizacji, mechanizacja pracy doprowadziła do tego, że ta siła nie jest niezbędna, a tym bardziej nie jest potrzebna u kobiet. I teraz słuchajcie, dlaczego ta siła się staje coraz mniej istotna, coraz mniej ważna i dlaczego uważam, że podkreślanie tej siły jest w sumie bez sensu. Ano dlatego, że po prostu rozwój technologii zmierza do tego, żeby wszystko było mniejsze i lżejsze i wszystko było łatwiejsze do uniesienia. I taki mały przyczynek właśnie do dyskusji na temat tego, czy w ogóle ludzie są silni. Zobaczmy. Na zdjęciu widać tutaj, to jest prawdziwe zdjęcie z jakiejś strony naukowej i widzimy tutaj mrówkę, która unosi liść i na tym liściu siedzi jeszcze druga mrówka. I zwróćmy uwagę, że ta mrówka nawet nie używa, że tak powiem, łapek, tylko unosi to samymi żuwaczkami. Także widać, a propos właśnie tej siły kobiet, siły ludzi, jak słabym de facto gatunkiem jest człowiek. Drugie zdjęcie, słuchajcie, które znalazłem, zdjęcie bielików, bo nie wiem, czy wiecie, właśnie bieliki to są jedne z najsilniejszych w ogóle zwierząt. I bieliki, które tak naprawdę nie są orłami, bo nie ma czegoś takiego jak orzeł w ornitologii i pod względem ornitologicznym bieliki to są tak naprawdę jastrzębie.
Więc na pytanie, jakie jest godło Polski, to tak naprawdę powinniśmy odpowiadać, że biały jastrząb na czerwonym tle. I znane są takie podania, takie przekazy ludowe o tym, że na przykład bielik potrafił unosić i porywać owce ze stada i unosić je w powietrzu. Więc wyobraźcie sobie siłę bielika. I bieliki, słuchajcie, nie wiem, czy te opowieści o bielikach są prawdziwe, ale faktem naukowym i zbadanym jest to, że bielik potrafi unieść zdobycz o wadze 8 kilo w powietrzu. Oznacza to ni mniej, ni więcej, tylko to, że bielik potrafi unieść ciężar większy od siebie samego i to w powietrzu. Więc wyobraźmy sobie tak naprawdę prawdziwą siłę tego ptaka. No i kolejne zdjęcie, słuchajcie, pomnik Bitwy Grunwaldzkiej w Nowym Jorku. Wygląda tak normalnie, tak zwyczajnie, ale znowu zwróćmy uwagę na szczegóły. Coś, co wygląda tak normalnie, no wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach nie byłoby do zrobienia. Zobaczmy, co robi ten król na tym koniu. Unosi dwa miecze i każdy miecz w jednej ręce. Czyli coś, co możliwe było jeszcze kilka wieków temu, no w dzisiejszych czasach nie wiem, czy mógłby ktokolwiek to zrobić. Ja, słuchajcie, byłem kiedyś w takim zamku w Oleśnicy i tam właśnie ogromne wrażenie zrobiła na mnie kolekcja właśnie prawdziwych mieczy. Niektóre z tych mieczy tam były prawdziwe, niektóre były repliką, więc słuchajcie, no bardzo, <laughs> bardzo zdziwiła mnie waga tych mieczy, z tych prawdziwych mieczy, które z trudem unosiłem w obu dłoniach, a kiedyś takim mieczem rycerz potrafił wymachiwać i to jedną dłonią. Czyli widać, że ta siła tak naprawdę fizyczna ludzi maleje z rozwojem cywilizacji i bardzo dobrze i bardzo się cieszę, że tak się właśnie dzieje. Znakiem właśnie, że ta technologia, ta cywilizacja zmierza do tak naprawdę pomniejszania rozmiarów i do czynienia przedmiotów coraz lżejszymi, jest właśnie bardzo piękna historia białej broni i historia szabel, mieczy, bo miecze żelazne były zastępowane przez miecze stalowe, o wiele lżejsze, a miecze były zastępowane przez szable. Czyli jak widzimy, ta technologia zmierza do coraz mniejszych, coraz lżejszych przedmiotów. I jedynym znanym mi wyjątkiem, kiedy technologia nie zmierza do mniejszych rozmiarów i do mniejszej wagi jest iPhone. Jak ta siła kobiet się ujawnia i gdzie widać tą siłę kobiet? Rozumiem tutaj, że oczywiście kobiety nawiązują do siły politycznej, do siły społecznej, ale tutaj niestety no, kobiety też nie są niestety siłą polityczną. Wystarczy właśnie prześledzić ruchy komunistyczne, wystarczy prześledzić historię komunizmu. I teraz dlaczego, omawiając stan aktualny, odwołuję się do komunizmu? No dlatego, że rząd ten współczesny, ten, który mamy, moim zdaniem jest właśnie typowym rządem komunistycznym. Zwróćcie uwagę, że przepisy i różne zakazy, różne nakazy, co było właśnie typowe dla komunizmu, są bardzo mnożone w tej chwili i bardzo rozwijane. Czyli ten rząd, który mamy obecnie, mimo oczywiście deklaracji, mimo tego, że chciałby się przedstawiać w inny sposób, jest moim zdaniem rządem komunistycznym. A główna różnica, która odróżnia ich od tych, którzy byli w latach 50., jest taka, że ci prawdziwi komuniści o wiele częściej dotrzymywali po prostu swoich obietnic. I zobaczmy na tą ilustrację, którą tutaj zamieściłem, chociażby o takim planie 1000 szkół na 1000 lat państwa polskiego. I teraz słuchajcie, zwróćcie też uwagę na ambiwalentny stosunek komunizmu w ogóle do kobiet. Z jednej strony, prawda, mamy jakby promowanie tych kobiet, słynne hasło właśnie kobiety na traktory, a z drugiej strony rozbijanie tradycyjnego takiego modelu rodziny i de facto pozbawianie właśnie kobiet tej najlepszej ochrony, tej najlepszej opieki, którą właśnie miała w domu. Czyli widać tutaj ambiwalentny stosunek właśnie komunizmu do kobiet i mamy tutaj to typowe właśnie pęknięcie i rozszczepienie osobowości, tak charakterystyczne nie tylko dla kobiet, ale dla Polaków w ogóle. A gdzie widać prawdziwą siłę kobiet? Otóż w działaniach pośrednich. Tak naprawdę ich skuteczność, ich prawdziwa moc sprawcza, moc decyzyjna przejawia się w działaniach pośrednich. Czyli kobiety nie są silne, kobiety są bardzo skuteczne i bardzo mocne w działaniach pośrednich. No i jak widzimy, to się właśnie sprawdza na każdym kroku, bo kobiety, po prostu kobiety są stworzone tak, że poprzez te działania pośrednie, poprzez działanie jakby nie we własnym interesie, dla własnego dobra, w tych działaniach ich siła ujawnia się najlepiej i w tych działaniach są najbardziej skuteczne. I to jest bardzo częsty fakt, który może pretendować do miana reguły. I ten Wpływ pośredni kobiet manifestuje się w tym, że jak widzimy w obronie właśnie cudzych interesów, w obronie na przykład, nie wiem, matka, która występuje w obronie syna, czy żona, która występuje w obronie męża, są w tym momencie najbardziej skuteczne. I nie tylko w tych sprawach, ale oczywiście w każdych innych. A więc, czy społeczeństwo potrzebuje silnej kobiety? Czy potrzebuje silnej kobiety? Moja odpowiedź nie. A czy bałbym się zamieszkać z silną kobietą? O tak, bardzo. Ale powód jest nie taki, jak myślicie. Bałbym się takiej kobiety głównie dlatego, że gdyby coś mi się stało, to po pierwsze, nikt by mi nie uwierzył, a po drugie, zostałbym pewnie publicznie wyśmiany i poniżony. No bo przecież to jest takie śmieszne, nie? Że kobieta bije mężczyznę. Czyli zostałbym publicznie wyśmiany i poniżony, a to wydaje mi się znacznie gorsze niż jakieś tam pobicie. Słuchajcie, dlaczego właśnie nie popieram tego strajku, dlaczego nie jestem za tym strajkiem kobiet aktualnym, bo po prostu widzę tutaj jakby odgórną organizację i odgórne tutaj kierowanie i widzę, że nie jest to właśnie spontaniczny ruch taki społeczny, za jaki próbuje się przedstawiać, tylko właśnie jest to sterowane z góry. Bo kiedy zobaczymy prawdziwą siłę kobiet? Wtedy, kiedy zaczną się wspierać, kiedy zaczną sobie naprawdę pomagać i przede wszystkim, kiedy zaczną same się organizować. A z tym, tak jak widzimy, jest bardzo różnie. Bo rzeczywistość jest taka, że kobiety nie głosują na kobiety. Podłożyłem tutaj takie informacje, które nie są tajne, są powszechne, są publiczne, są dostępne na Wikipedii, właśnie odnośnie popierania kobiet przez kobiety. Jak widzimy, ta tendencja do popierania kobiet przez kobiety no jest bardzo mała. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, może potraficie to lepiej jakoś uzasadnić, potraficie to może lepiej wyjaśnić. Także zacznę popierać strajki kobiet, kiedy zobaczę, że będzie taka prawdziwa, oddolna inicjatywa, a nie organizacja sterowana z góry, bo właśnie to dzisiaj oglądamy. A więc o ile popieram kobiety, to nie popieram tego strajku kobiet, bo każdy, kto ma pamięć trochę dłuższą jak 2 miesiące, to widzi, że Jarosław Kaczyński właśnie posługuje się tymi kobietami, posługuje się cynicznie tą złością kobiet po to, żeby ukryć pewne takie ruchy, które mają pozostać w ukryciu, a które zmierzają do po prostu ograniczania swobód demokratycznych i do ograniczania demokracji. Więc jeśli Jeśli nie popieram tego strajku aktualnego kobiet, to nie popieram nie dlatego, że nie popieram sprawy kobiecej, tylko dlatego, że nie popieram właśnie takiego odgórnego sterowania, takiego odgórnego narzucania tej równości. I teraz, czy ten strajk kobiet jest objawem ich siły? No nie, bo jeśli ktoś jest silny, nie musi przecież wychodzić na ulicę, prawda? Na ulicę wychodzą najczęściej właśnie słabi i zdesperowani, a zwłaszcza tacy, którzy nie mają swojej właściwej reprezentacji w centrach decyzyjnych. A więc ta prawdziwa władza, ta prawdziwa siła siedzi sobie dzisiaj w ciepłych gabinetach, w dobrze chronionych budynkach i, jak podejrzewam, patrzy sobie z politowaniem i wyższością na to, co się dzieje. Bo to, co się dzieje, i powtórzę to, dzieje się właśnie za przyzwoleniem i z inicjatywy dzisiejszej władzy. I zobaczcie najnowszą część przygód Mad Maxa. Jest tam właśnie taka scena, że kobiety na końcu właśnie wygrywają, na końcu są właśnie wynoszone do tej władzy, tą władzę reprezentuje platforma, na której te kobiety stoją, ale kto podnosi tą platformę? No faceci. Więc ja nie chcę, słuchajcie, takiego wyzwolenia, ja nie chcę takiego strajku kobiet. Ja poczekam sobie, aż ta inicjatywa będzie prawdziwa, będzie faktycznie wypływała od wszystkich kobiet i będzie reprezentowała faktyczną połowę naszego społeczeństwa. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia, do następnego razu.